Moment singularity technologicznego pochodzi, określenie singularity technologiczne pochodzi od fizyki, od konceptu czarnej dziury, od tak zwanej osobliwości, czyli takiego miejsca, kiedy w czarnej dziurze, kiedy wszystkie istniejące do tego momentu prawa i założenia przestają istnieć. Singularity technologiczne związane jest więc z momentem, kiedy rozwój technologii będzie tak szybki, że dla nas będzie niezauważalne zmiany. To będzie związane z takim momentem, kiedy sztuczna inteligencja będzie mądrzejsza od nas. To jest taki moment, jak powiedział mi o tym Ben Goertzel, twórca koncepcji General Artificial Intelligence, to będzie tak, jakbyśmy co sekundę rodziło się 10 noblistów na poziomie Einsteina, Kopernika, którzy będą całkowicie zmieniali rzeczywistość. Singularity technologiczne jest więc moment, kiedy rozpocznie się nieznane, kiedy naprawdę wkroczymy w przestrzeń, której nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Bo zgodnie z koncepcją singularity technologicznego około 2045 roku sztuczna inteligencja, która będzie na świecie, będzie miliardy razy mądrzejsza, ma miliardy razy większą moc obliczeniową niż mózgi wszystkich ludzi. Jak będzie wyglądał świat? W momencie, kiedy będziemy zarządzani i współistnieli obok istoty, obok bytu, który nie dość, że prawdopodobnie będzie miał jakiś rodzaj świadomości, a na dodatek będzie miliardy razy od nas inteligentniejszy. Jak będzie wyglądał wtedy świat? I tym właśnie jest singularity technologiczne. Jestem wielkim zwolennikiem w ogóle konferencji. Niestety bardzo często konferencje pełnią rolę takiej masturbacji intelektualnej. Siedzimy, robimy sobie dobrze, wszyscy myślą, że są fantastycznie inteligentni, a potem nie ma z tego dzieci. To, co podoba mi się w tej konferencji, to jest to, że tu jest dużo informacji praktycznych. Mogę z tego skorzystać. Na dodatek taki networking, który można wykorzystać w biznesie, w swoich kontaktach, w dalszej pracy. Czy więc w porównaniu z innymi konferencjami pełnymi masturbacji intelektualnej, to naprawdę jest bardzo interesujące.